Siema. Dziś gramy pierwszy raz w szachy i postaram się rozwalić komputer. Komputera raczej, no. Dobra. Wykonałem ruch, jestem hardcorem. Nie ogarniam jego taktyki. No i przepraszam, jeszcze ten raz pójdę. Taktyka mi się nie podoba, ale może ten musi zbić. A nie chce zbić. Ach, ten frajer. Ale może jakoś się przesunie. Nie, nie przesunął się w tą stronę, którą chciałem. Koniem, no to ja ruszę. Muszę się popatrzeć. Nie, nie zbije mnie. Nie powinien. Tak, i on zbija tego pionka. Powinien zbić. Tak, a ja zbijam tego. On się cofa gońcem. On zbija tego. Nie, nie zbija. To ja zbiję. A tak myślałem. Ja zbijam gońca. On zbija mi konia. Dobra, jeszcze gońca nie używałem. Więc mogę go teraz użyć. I to będzie chyba zamach taki ryzykowny. Ale nie będzie mógł mnie zbić. Tak, zbić mnie nie mógł. Mogę jeszcze mu twierdzę zbić. Wieżę, przepraszam. O, fuck! Damę mi zbił, lol, nie zauważyłem tego. Kurde, dobra, nic się nie stało aż takiego poważnego. On też stracił damę. Zbić gońca czy tego pioneczka? Aj tam, dobra, zbiję tego, on musi zbić tego. Aj tam, to był zły pomysł, uciekł mi. Kurde, dobra, idę tym do przodu. Kurwa. No to ja idę tym. To jest najlepsza partia szachów, jaką w ogóle grałem. Ale tym nie będzie mógł zbić. Co on teraz robi? Co on teraz zrobi? Tym pójdę prosto. Niczym chyba już mi go nie wybierze. Nie, chciałbyś zbić. Tak zrobię. Tak zrobię, żebyś ty zbił. Kurde. Ach, ten lamus. Nie wierzę, będzie mi króla atakował. No ja pierdzielę. No ja chcę dojść.
No nie, no na Panie Chrystusowa Matko, no to pionki mu zbije. A, wieża, hetman. No jakie królo... A, mam cię. Co ty robisz? Ech, ty gnoju. Nie, twierdzę muszę zbić, bo on mi zbije. Nie ma bicia, ale zbije mi na pewno wieżę, tak. Tak myślałem. Nie, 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 nie. To muszę się cofnąć, bo nie mam jak ruchu za bardzo wykonać. Tym muszę tak, pionek wtedy do przodu. No nie! O ty chuju. Wieżą się przesunie. Tak myślałem. Ja się cofnę. Nie, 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 nie. Mu tu blokuje tą drogę, on niech idzie prosto, ten pioneczek. Czy konia mogę zbić? Nie mogę. Jak ten pionek idzie, znowu będę miał damkę, postaram się. Ach, ty lamusie. To chyba idę go zbić. No ty kurwa. Zbiję cię zaraz. O ty pało, no już cię nie ma. Dobra, hetman, dobra, mam dameczkę. Trzeba coś teraz to wykorzystać, kiedy... Raz, dwa... Nie, trzeba się przesunąć tym tu, bo mi zbije do... Aj, niech się przesunie tylko. 3, raz, 2, 3, raz, 3. Tak, ja to mnie nie zbije koniem, nie ma prawa nawet. No, i jesteś rozwalony do zera. Kurde. Czekajcie, muszę pomyśleć. Chyba wygram tą partię szachów. Nie może tam na górę. Lol. Zrobił to. Nie wiem, jak on to zrobił. Muszę go jakoś zablokować. Pójdę na górę tym. Dobra, odpuścimy sobie pionkiem, pójdziemy. Chyba mi nie zbije pionka. Nie będzie takim chujem. No nie wierzę, piona mi zbije. No nie, zostaw ten pionek. No ty pało, ale do tego już nie pójdziesz. No nie! <laughs> Dedaj. Nie odpuszczę mu. Skurwielowi.
No nie, zostaw konia. No yeah, mam cię. Czekajcie, czekajcie, ja go muszę tutaj tą twierdzą jakoś tak, ale... Znaczy tym gońcem, ale on będzie spierdalał. Dobra. Wygrałem. Nie miał gdzie się ruszyć. Tak. Remis? Tylko remis. Dobra, wygrałem. Widać to, że wygrałem. Więcej pionków miałem, a tu piszę jakoś remis, jaki bóg. Dobra. Więc do zobaczenia. Mam nadzieję, że się odcinek szachownicy wam spodobał. Więc pa.